Błaga, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary. Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, Mata szlafrok, palto maca. Skandal krzyczy, niedowiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie. Wszędzie szuka, parska, sapie, Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłoga chce odrywać. Już policja zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Zalazł. Okazało się, że ma je na własnym nosie.